Going to a place which is hard to find, looking for a space where I can clear mind, overcoming crowd just to feel my drive. So now I can admit, baby,
To jest zespół, który zadebiutował w Cegłowie w dwa tysiące szóstym roku. Niezmiennie od lat śpiewają o miłości, wyśmiewają bohaterów popkultury. Zbawiciele!
Chuck Norris, zamaskowany robot. Chuck Norris, zamaskowany robot. Chuck Norris, zamaskowany robot. Chuck Norris, zamaskowany robot. Spinoza, zamaskowany robot. Kopernik, zamaskowany robot. Pinochet, zamaskowany robot. I Nobel, zamaskowany robot. Wszyscy oni są robotami, lecz nie wygrają ze Zbawicielami. Wszyscy oni są robotami, lecz nie wygrają ze Zbawicielami.
Czy to właśnie tu wiatr przygna mnie? Ale to jeszcze nie koniec na szczęście. I znajdę wreszcie swoje miejsce, swoje szczęście, swoje Miejsce, gdzie mam być, swoje miejsce.
Pies Mazowiecki!
Tak, już kojarzą źle. Wszystkie o mnie zdania teraz nie dotyczą mnie. Ty, strój, wychowanie zła, obrzydzenie jako beka ciągle w twoich oczach trwa. Staram się ciągle i robię co mogę. Twoje o mnie zdanie nie pomaga mi w chorobie. Pięknie być czystym i stać po tej stronie. Wybacz, ale brud spierdala moje stronie. Spraw, bym zmył brud.
Czerpią z różnych nurtów muzyki, głównie z rocka alternatywnego. Cegłowski Ślad to Karol na skrzypcach. Radioaktywny Świat!
Znów zakochałam się na końcu świata, gdzieś tam, gdzieś tam. Ziemia zadrżała, budząc z głębin morza wielki strach, potworny tak. I nagle wielka fala z całą siłą uderzyła w ląd, stały kąt. Wszystko zalała, przywołując tylko wspomnień czar, niezapomniany wspomnień czar. Miłość moja, miłość, miłość moja, miłość, miłość moja, miłość. Hiroshima moja miłość i sterta samotnych ciał. Miłość moja, miłość, miłość moja, miłość.
Jest uśmiech, jest zabawa, jest dobrze, bo rozpoczyna właśnie Elastic Golf.
Proszę Państwa, przed Wami zespół DeLaCore!
Kolejny dzień, z każdym oddechem odnajduję sens. Złamany kod, rozszyfrowane każde słowo i gest. Wyciągam ręce, proszę o więcej szans. Rozkładam ręce, cóż mogę więcej sam. Ten pierwszy raz, naprawdę tylko sobą być chcę. Znalazłem siebie i teraz wiem, mogę odnaleźć cię. Wyciągam ręce, proszę o więcej szans. Rozkładam ręce, cóż mogę więcej sam.
Wysadzina!
Jestem w samym środku ciebie. Moje macki sięgną wszędzie. Moja czerwień sięga mózgu. Kiedy stanę krucho będzie.
Mach of the Year!
Poranek budzi zamęt, w głowie myśli zgiełk. Zgubiony życia diament, pozostał tylko bełt. Codzienna monotonia, frustracji poziom wzrost. Alkoholowa zbrodnia wysuszyła mózg.